Cześć kochani, witam się z Wami w nowym vlogu, kolejnym wakacyjnym, już nawet ich nie liczę. Zaczynam dzień od owsianeczki i właśnie od śniadanka. No i właściwie potem myślę, że tak gdzieś tam po kolei będę Was ze sobą zabierać w miejsca, które będą przeze mnie odwiedzane. <laughs> Także lecimy z tym dniem i Wam życzę dobrego dnia, jak to oglądacie. No i fajnego czasu ze mną. No ja, kochani, już wróciłam z próby, miałam dzisiaj znowu próbę. Mamy tak raz w tygodniu, akurat dzisiaj znowu wypadła. I teraz no taki czas emocjonujący, ponieważ idę oglądać gabinet. Więc zobaczymy, co tam, jak tam, jak ja to poczuję, jaki klimat. No w ogóle wiecie, jakby co mi będzie bliższe. <laughs> To, co bliższe, czy to, co bardziej znajome. Tak to nazwę. Zobaczymy. Także lecę. Przyszłam sobie do Was porozmawiać, bo dawno mnie tu nie było. <laughs> Słuchajcie, byłam w drugim gabinecie. No powiem tak, no mam jednak mieszane uczucia, to nie jest takie oczywiste, aczkolwiek chyba bardziej skłaniam się ku temu tutaj bliżej. Jednak wiecie, to, że wyszłam sobie z domu i byłam tam w niecałe 5 minut, no zostaniem na światłach, no to niech będzie, że 5 minut. To jest jednak naprawdę ogromny plus. Fakt jest faktem, że w tym gabinecie, w tych gabinetach tutaj, po pierwsze mam mniejszy wybór, mniejszą dostępność. Tamtych jest troszeczkę, czy na tamten tydzień była większa dostępność, teraz już może wcale tak nie być. To jest po pierwsze. Po drugie, no tam znam Julkę, tutaj tą Iwonę znam, ale ja najprawdopodobniej jak sobie wynajmę, to w takim dniu, kiedy Iwony akurat też nie ma. No i wiecie, no to wtedy jakby no będę miała koło siebie kogoś, kogo nie znam. Ale no, czy to jest problem? Coraz bardziej skłaniam się ku temu, że nie jest to problem, że można jednak się przemóc i wiecie, i... Czy mi ręka swędzi, przepraszam, ruszam Wam tą kamerą. Można się przemóc jakoś tam i no i poznać też kogoś innego, nie? To nie jest powiedziane, że nie można. Więc powiem szczerze, skłaniam się bardziej ku temu. Podobają mi się te gabinety. Michał mówi, że no bardzo ładne. Takie nowoczesne. Tam wiecie, nawet otwiera się przez aplikację cały ten dom. Także wchodzicie w aplikację i sobie otwieracie i musicie mieć klucza.
Fajne jest też to, że no to takie bzdurki, nie? Ale wiecie, tam różne takie na przykład typu, że jak siedzicie sobie i ktoś na przykład domofonem dzwoni, to nie musicie wychodzić, macie przy sobie taki kluczyk jakby, który naciskacie i tam się otwiera domofon na dole. O Jezu, ale powiem Wam, że mam takie dylematy, co ja mam zrobić, czy na działalność jednoosobową, czy jeszcze nie. Powiem Wam, że jakoś po prostu to jest takie, wiecie, cieszę się, nie? Bo ogólnie to jest taka radość, że to się dzieje już i w ogóle. No ale z drugiej strony jest to takie stresujące. Stresujące, bo nie wiadomo tak naprawdę, co zrobić. Bo tak naprawdę nie wiadomo, jak to wszystko pogodzić. Więc powiem Wam szczerze, że <laughs> no tak siedzę i ogólnie sobie tam dumam nad tym, rozkminiam. I nie jest to proste. Oj nie. No, poza tym co? Poza tym jeszcze, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Mój mąż dzisiaj już dojechał, już ma ponad połowę drogi. A czasu jeszcze nie. Właśnie to jest to, że ten pierwszy etap i trochę kawałek drugiego to miał być taki trudny etap bardzo, a potem już tak troszeczkę lżej, bo kilometrów jakieś tam 3000, więc już ma ponad połowę, a dni dopiero, czekajcie, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, 11 dzień chyba, coś takiego, nie? Więc to jeszcze nie jest połowa czasu. No nie, jeszcze. A nie, a może to już jest też połowa czasu. Nie muszę to nawet zobaczyć. No, w każdym razie, słuchajcie, fajnie, no fajnie, jedzie, jest dobrze. Poza tym, że tam troszkę pogodowo różnie. Czasem ma straszny wiatr, czasem deszcz, ale trzymajcie za niego kciuki, żeby dojechał cały zdrowy i żeby w ogóle miał, wiecie, taką fajną satysfakcję, że dojedzie na ten Nordkap. No i w ogóle, także tak. No. Teraz sobie siedzę, wiecie co, i muszę sobie parę rzeczy poogarniać, także siedzę teraz i ogarniam coś tam. Piszę ten opis o sobie, zastanawiam, czy się ogłaszać na znanym lekarzu, czy się nie ogłaszać, tam jest dosyć drogo, a z drugiej strony wiem, że to jest, z tego co słyszę od ludzi, to jest bardzo skuteczne. No bo jak szukacie gdzieś lekarzy, to gdzie szukacie? No na znanym lekarzu. Prawie mogę się założyć, że tak jest. Więc jest to taki portal niewątpliwie najbardziej znany. No. No, jakoś... No nie jest to łatwe, no. <laughs> Nie jest to łatwe. No, co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Dzisiaj właściwie już nic nie robię, poza tym, że muszę tu tak poogarniać po prostu swoje sprawy, takie wiecie, jakieś właśnie takie Bardziej do opisu, coś tam muszę poopisywać, coś tam muszę zrobić. Jeszcze jakieś zakupy będę ogarniać. To już nic więcej się nie będzie na razie działo. Jest już po 18. Także zobaczymy, czy się jeszcze do Was dzisiaj odezwę, czy już jutro. Książkę skończyłam tamtą czytać. Nie, nie, nie. Wiecie co? Fajny cykl jest ten, ogólnie jako cykl, to taki sympatyczny. Pomysły ta pani ma, nawet niezłe na te wszystkie rzeczy, na te sprawy, ale tak jakoś nie umie ich poprowadzić. Także ja wiem, nie polecam Wam chyba. Takie lekkie kryminałki. Dobrze się je czyta w sumie, ale wiesz, dużo więcej lepszych książek przeczytałam, także jakoś szczególnie nie polecam. A teraz zaczęłam sobie kolejną część Lato w Olszowym Jarze czytać Joanna Tekieli. Ja tam czytam, to jest po prostu taki cykl, więc kolejna część wyszła, więc sobie teraz zaczęłam czytać. Także myślę, że sobie trochę poczytam, to porobię, no i zobaczymy, co będzie dalej.
Kochani moi, mamy środę, rozpoczynam kolejny dzień i rozpoczynam, mówię do Was nad Thermomixa. Robię sobie pastę jajeczną i ta pasta jajeczna posłuży mi trochę, bo zjem dzisiaj na śniadanie, ale też oczywiście będę miała pewnie też jutro na kolację, no takie tam wiecie. To jak ja jem ją głównie sama, chociaż dzisiaj Bogusia przyjeżdża, więc może jeszcze też ona się dołączy, no to tak będziemy miały przynajmniej na dwa posiłki. Także zabieram się zaraz za jedzenie.
Śniadanko mam już, słuchajcie, zrobione, kanapeczki z pastą jajeczną, pomidorem, do tego woda mineralna. Także zabieram się teraz, słuchajcie, za jedzenie. No i co? I powiem Wam tak, że dzisiaj dzień mam taki, że idziemy do fryzjera. Mówię idziemy, bo Was ze sobą pewnie zabieram, więc idziemy do fryzjera, bo może jeszcze nie jest źle, może tych odrostów jest, wiecie, tutaj od skroni trochę i to może nie jest tragiczne, ale że mam te egzaminy od jutra, tak uznałam, że chcę jakoś tak, wiecie, fajnie wyglądać, świeżo i w ogóle, więc się po prostu umówiłam, dlatego też tak, żeby przed egzaminem pójść, więc dlatego dziś idę. Idę na 10, mamy teraz 8 chyba 30. Zjem śniadanko, no i się pozbieram, nie muszę dzisiaj nic wielkiego robić, nie muszę myć głowy, o to mi chodziło przed tym, więc tylko wymyślę, w co się ubrać i po prostu pojadę. No i potem jak wrócę, to też właściwie, wiecie, nie ma spiny żadnej, bo obiad mam, no bo mam, no właśnie, bo mam bigosik z młodej kapustki, miałam Wam o tym w ogóle powiedzieć, bigosik, który zrobiłam wczoraj.
I muszę Wam powiedzieć, że miałam Wam o tym w ogóle powiedzieć wczoraj, ale tak naprawdę to przez to, że szłam do tego gabinetu i wiecie, takie emocje i w ogóle to jakoś w ogóle zapomniałam. No w każdym razie tak, słuchajcie, zrobiłam go tak, że dałam po prostu kapustę, trochę koncentratu, grzybki suszone, odrobinkę. Właściwie zrobiłam go, słuchajcie, bardzo podobnie jak robię, kiedy jest kwaśna kapusta. Oddałam odrobinkę też, ale bardzo mało, to dużo mniej śliwek suszonych, no bo jednak, żeby to nie było też takie za słodkie, nie? Bo jednak kapusta młoda, no to jest słodka. No i jakieś tam przyprawy. Dałam też te, miałam w przepisie, warzywka typu marchewka, pietruszka, seler. To wszystko takie, wiecie, w Thermomixie tam zmiażdżone, więc fajnie się to skomponowało z tą kapustą. I muszę Wam powiedzieć, aha, no i właśnie, się długo zastanawiałam, czy dać, i cebulkę oczywiście, długo się zastanawiałam, czy dać kiełbasę. Bo nie, jakoś tak, wiecie, pomyślałam sobie, kurczę, jak nie dam kiełbasy, to to będzie taka bardziej kapusta, ale wiecie, że nie. Dałam tą kiełbaskę oczywiście i w sumie fajnie, bo jest też takie bardzo dobre z tą kiełbasą. Nie dałam jej jakoś dużo, ale troszkę dałam, taką swojską. Ale słuchajcie, powiem Wam szczerze, że gdyby nie było tej kiełbasy, też byłoby ok. To smakuje jak bigos, a nie jak kapusta, bo kapustę zasmażaną młodą robi się inaczej, nie daje się przecież tych pomidorów i tak dalej, więc no fajne, fajne. Powiem Wam, że bigosik jest absolutnie pyszny i nawet się zastanawiam, czy on mi nie smakuje bardziej niż jak jest z kwaśną kapustą. A jeżeli nawet będę robiła z kwaśną, to będę jej dawać bardzo, bardzo mało, dużo, dużo mniej. No i jeszcze, co chciałam powiedzieć, to to, że to jest bigos z kapusty włoskiej. Wiem, że nie wszyscy przypadają za kapustą włoską, bo ona chyba jest taka trochę, ja wiem, może taka trochę lekko gorzkawa? Nie, nie wiem. No mi smakuje w każdym razie. Wiem, że są ludzie, którzy nie lubią. Natomiast następnym razem, jak ten bigos mi się skończy, to po to, żeby sobie tam zrobić, zamrozić i w ogóle, zrobię sobie z kapusty białej, zwyczajnej, takiej zwykłej, młodej, ale jednak zwykłej, nie włoskiej. No też, żeby sobie jakoś tam, wiecie, porównać te smaki. No, także fajnie, bigosik mam, także mam na obiad bigos, więc nic nie będę musiała obrobić, jak chodzi o obiad. Natomiast potem tam koleżanka też przychodzi, może jakieś ciasteczka zrobię, nie wiem, zobaczę, zastanowię się. Ciasteczka albo deser taki owocowy. Nad tym pomyślę. No, chyba bardziej mam ochotę na ten deser owocowy. Także słuchajcie, taka sytuacja.
Więc teraz zabieram się za jedzenie śniadanka, no i widzimy się później. Słuchajcie, pędzę już do fryzjera. Mam mało czasu w sumie, bo jest prawie za 15 dziesiąta, mam na 10 i jeszcze na dodatek musimy jechać tramwajem, bo tam samochodem to nie ma sensu, bo to jest w centrum miasta i tam się nigdzie nie będzie jak się nawet zatrzymać. Także pędzimy szybko. Także się widzimy za chwilę. Słuchajcie, jestem już u Marty, u fryzjera. No i jest mi tu fajnie, bo słyszycie pewnie szum klimatyzacji i dzięki temu, że jest ten klimatyzator, to jest naprawdę spoko. Bo na zewnątrz jest tak gorąco, że nie szliśmy wcale długo z Michałem, ale od tramwaju po prostu to już zdążyłam się trochę zagotować. No, siedzę już z farbą na łebku, także tak. No i sobie rozmawiamy, jest sympatycznie, fajnie. Możesz tam w tle, jak chcesz, możesz tam coś powiedzieć tu. <laughs>
Pozdrawiam wszystkich YouTube followersów i subskrybentów.
Tak, właśnie. No. Tak, także w tle macie Martę. O, włącza się teraz nam klimatyzator. No i siedzę sobie tam, wiecie, do tej 11 z farbą, potem reszta się będzie działa. No, nie zmieni się na mojej głowie nic, bo będzie ten sam kolor, ale się odświeży fajnie i w ogóle. A w ogóle Marta jest zaskoczona, że mi tak szybko włosy rosną, bo w sumie mam takie już fajne, coraz dłuższe. I już się nawet da związać, tylko jeszcze trochę muszę po bokach sobie tam spinać, ale już jest całkiem, całkiem spoko. No, także widzimy się później, a ja sobie tu teraz tak się relaksuję i sobie rozmawiam. Jeszcze Wam powiem, że właśnie tak tutaj z Martą rozmawiamy i właśnie się dowiedziałam, znaczy no w sumie to się dowiedziałam już wcześniej, nie mówiłam Wam o tym, bo sobie o tym w sumie nawet zapomniałam, że o proszę, jaki ten klimatyzator jest grzeczny. Wyłączył się, co bym mogła spokojnie do Was pogadać. Wiecie, co się dowiedziałam, że właśnie Marta niektóre osoby z ekipy koloryzowała, w sensie włosy, więc no, więc wiecie, nie wybrałam sobie byle jakiego fryzjera, nie. <laughs> No, także tak. Także tam podobno to lustro, co z tyłu jest w tle, to jest charakterystyczne i kto oglądał ekipę, jakieś ich filmy, to jest szansa, że może tam coś rozpoznać. No, a ja właśnie siedzę sobie tyłem do tego lustra teraz. No i tak. Także taka sytuacja, moi drodzy. Taka. No i już koniec. Jestem w windzie. Włosy zrobione, świeże, fajne, odżywione jakimiś tam jeszcze wodami, nie wodami, nie wiem, co tam chodzi. W każdym razie jadę teraz do domu, na ten gorąc na razie.
Kochani moi, odzywam się do Was po kilku godzinach. Jest już właściwie wieczór. W Krakowie była straszna burza, padało okropnie. I to w sumie fajnie z jednej strony, bo się tak, wiecie, schłodziło trochę, jest teraz naprawdę tak rzeźko i super. Druga sprawa to ja miałam dzisiaj tak wizytowy dzień, że po prostu no szok. Więc spotkania ze znajomymi i naprawdę no fajnie, sympatycznie. Tak jakoś miałam poczucie, że wszyscy do mnie przyszli w sprawie moich <laughs> egzaminów, które zaczynam jutro. Takie mam poczucie, że wszyscy przyszli po to, żeby jakoś ze mną być w tym czasie, kiedy no jednak tak wiecie, trochę przeżywam to, że te egzaminy będę miała od jutra. Nie wiem, kiedy ja zdaję, bo tak jak Wam mówiłam, to jest tak, że będzie, jak jutro przyjdziemy, to będzie losowanie, będziemy losować kolejność i będziemy losować klienta swojego, czyli po prostu jutro dowiem się, kiedy zdaję ten egzamin, czy jutro, czy w piątek, czy w sobotę, czy w niedzielę. I dowiem się też, no czyli dla Was już dzisiaj, bo to Wy będziecie w czwartek oglądać, i dowiem się też, czy kto jest moim klientem, która z osób z mojej grupy. Także no powiem Wam, że jestem taka, no taka już tak, tak mi jest, wiecie, ojejku, jejku. Zaczynam się już tak troszeczkę stresować, już mi jakoś tak brzuch ze stresu urósł. W sensie takim, że mam jakiś taki wzdęty. Myślę, że to jakieś takie, nie wiem, pewnie jakiś taki lekki stres, nerwy trochę robią swoje. Zrobiłam sobie dzisiaj na kolację leczo z kaszką i jest pyszne i zjadłam. I posiedziałyśmy jeszcze teraz z koleżanką tak w sumie długo, ona teraz dopiero pojechała przed chwilką. Ja, słuchajcie, właściwie można powiedzieć, że dzisiaj sobie zarezerwowałam gabinety tutaj, w sensie blisko mnie. Ale zarezerwowałam na razie tak na zasadzie no na gębę, że tak to nazwę, bo no nie mogę podpisać jeszcze umowy, bo czekam, czy zdam egzamin. No jak nie zdam, no to zaraz dostaną informację, że nie zdałam i że jednak jeszcze nie wynajmuję. No i wtedy sobie, wiecie, puszczą to i pójdzie w świat, nie? I na pewno ktoś się znajdzie. Jak nie ja, to na pewno ktoś inny, bo to jest dobre miejsce. Ale no mam na razie tak zarezerwowane, że jeśli zdam, no to będę <laughs> mogła zacząć ruszać z tym wszystkim. Ale dobra, to o tym pogadamy, jak już to się okaże. I wtedy będziemy wszystko wiedzieć, czy w ogóle jest o czym już myśleć, czy jeszcze na razie nie, czy jeszcze mam na razie czas, żeby nad sobą popracować jeszcze, wiecie, żeby, znaczy nad sobą, no tak, no w sumie nad sobą jako terapeutką, nie? Przyszłą. I że to jest, tak sobie tłumaczę też, że to tak jak nam powiedziała pani ostatnio, że to nie jest nic złego, że to jeśli się okaże, że nie zdałam, to To tak naprawdę nie znaczy, że jestem złą terapeutką, tylko to znaczy, że jeszcze chwilkę dla mojego dobra mnie wstrzymują, żebym mogła jeszcze sobie troszkę poćwiczyć i dopiero wtedy, nie? No, więc jak dbają o to, żebym ja nie oszalała <laughs> i żebym ja się jakoś w tym wszystkim odnalazła i nie zrobiła sobie krzywdy, sobie przede wszystkim, już pomijam oczywiście, że klientowi, nie? Ale sobie, no to jest też bardzo fajne, że o to dbają, więc tak sobie to tłumaczę. To nie jest takie proste, wiecie, bo teraz tak gadam do Was, to mi się łatwo gada, ale gdzieś tam wewnętrznie, no wiadomo, jak każdy, chciałabym zdać, nie? A jak nie zdam, to będę miała takie trochę poczucie, a może jednak jestem gorsza, no zwłaszcza, że z moim niskim poczuciem własnej wartości, to tak, to może i nawet jestem gorsza. Dobra, nie, cicho. Muszę zdać ten egzamin. Chcę bardzo zdać, więc mam nadzieję, że zdam. No. Także to tak, słuchajcie, nie wiem, jak będzie z filmem w sobotę, bo ja bym Wam chciała nagrać takie, wiecie, jakieś moje wrażenia, czyli że jak ja na przykład przyjdę z zajęć, to ja się z Wami chętnie tym podzielę, jak mi tam było, czy już zdałam, czy jeszcze nie i bo wiecie, to, że ja nie zdaję, to jeszcze muszę być dla kogoś klientką i jeszcze muszę siedzieć i wszystkie te inne sesje obserwować, a potem dawać feedback. Więc to będzie bardzo trudna robota, to będzie orka na ugorze przez te 4 dni, więc myślałam sobie o tym, żeby Wam dawać jakiś tam feedback, nie feedback, tylko opowiedzieć Wam, jak się czuję, jak mi jest i w ogóle, i kiedy egzamin, i ble, ble, ble. I postaram się do Was przyjść jakoś z jakimś takim filmem w sobotę, który będzie może krótki, ale taki, bo wiecie, bo czasu nagrywać to tak nie będę miała, bo całymi dniami będę tam po prostu siedzieć, ale na tych sesjach, ale jak wrócę, czy w czasie przerwy, czy jak wrócę, to gdzieś tam się postaram do Was odezwać. No i jeśli tylko to będzie w ogóle możliwe, żeby ten film nawet jakoś tam był z moimi chociaż wrażeniami z tego czasu, to na pewno się odezwę. Jak nie w sobotę, to w niedzielę. No jakoś się postaram, może właśnie w niedzielę, żeby z tych wszystkich dni, no nie wiem. Natomiast jakby się okazało, że mi się nie udało, bo jestem totalnie wykończona i nie mam siły, co jest też możliwe, no to wtedy obiecuję Wam, że film pokaże się najszybciej, jak to jest możliwe, czyli w poniedziałek albo we wtorek. No, ale postaram się, żeby jednak w sobotę coś Wam wrzucić, żebyście mogli przynajmniej usłyszeć, jak mi jest, jak się mam, czy jeszcze żyję, czy przeżyłam, czy głowa mi już urosła tak, czy w tą stronę, czy w drugą i w ogóle. <laughs> No. Co jeszcze? Jeszcze Wam coś chciałam, o czymś chciałam powiedzieć.
A, no że jeszcze o tym, że muszę zaraz zrobić jeszcze jedzenie na jutro, bo jeszcze nie zrobiłam chyba, chociaż jest jeszcze trochę tego lecza i zastanawiam się, czy nie to jutro wziąć jako obiad, a to, co miałam zaplanowane, zrobić już nie dzisiaj, bo dziś już jakoś mi się nie chce. Tylko że jak dziś mi się nie chce, to jutro będę musiała to robić, a jak jutro, to jak wrócę, to będę tak zmęczona, że nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może jednak się dzisiaj zmobilizuję i pójdę to zrobić. Nie wiem, popatrzę zaraz. To znaczy kotlety, nie kotlety, jak się to nazywa. Gołąbki bez zawijania, ale w wersji wegańskiej, bez mięska. Tak, nad tym się zastanawiam, wiecie? Muszę to iść zaraz ocenić. Może rzeczywiście dzisiaj... A, trudne to wszystko jest, bo wiecie, ja muszę zaplanować wszystkie obiady. Czwartek, piątek, sobota, niedziela i to takie, co się da zabrać ze sobą. Te kotlety są nie do końca dobre, w sensie te gołąbki. No bo wezmę gołąbki bez zawijania, no i w co ja je wezmę? Ciężko będzie je włożyć w tą, jak się nazywa to? W ten termos obiadowy. No bo ten termos jest na takie dania bardziej jednogarnkowe albo na zupy. Natomiast takie gołąbki bez zawijania w sosie, no ciężko to będzie tam kroić, ciężko to będzie tak, kurczę, nie wiem, co zrobić. To zaplanowałam, ale czy to jest dobry pomysł? Nie wiem, kurczaki, co zrobić. Nie kurczaki. <laughs> Nie, naprawdę nie wiem. O matko, jak ja nic nie wiem teraz. <laughs> Sorry, ale nic nie wiem. <laughs> No, słuchajcie takiego mojego beblania, tak beblam i gadam i gadam jak potłuczona. Czekajcie, zaraz do Was wrócę. Muszę chyba się zastanowić, bo coś chciałam Wam chyba jeszcze powiedzieć, a ja nie mogę sobie teraz przypomnieć co. Dobra, już wiem. Chyba chciałam Wam jeszcze tak to podsumować, że generalnie, to już chyba powiedziałam w poprzednim wejściu, ale że generalnie decyduję się chyba na, tak już sobie zarezerwowałam, a no to powiedziałam Wam już to faktycznie, na te gabinety tutaj bliżej mnie, czyli trochę decyzja zapadła. Myślę, że to będzie oczywiście dalej zależało, co się zadzieje na egzaminach, ale jeżeli tak, no to to już będzie to. To znaczy, że gabinet wybrany. No, to miłe, nie? To miłe. To jest takie uczucie w sumie fajne, ekscytujące, no i tak dalej. To chciałam Wam jeszcze powiedzieć i to, że już będę się z Wami żegnać. To, że już pójdę ogarniać wszystko resztę, co mam do ogarnięcia, czyli między innymi muszę zobaczyć, co z tym obiadem i jak coś, no to go jeszcze zrobić, a jak nie, to pójdę się myć i pójdę spać.
Także trzymajcie za mnie mocno jutro. Nie jutro, tylko właściwie przez wszystkie 4 dni, bo tak jak mówię, dowiecie się dopiero za parę dni, kiedy ten egzamin zdawałam. Może jak się do Was odezwę, to już go zdałam, a może jeszcze nie, bo mogę zdawać na przykład w niedzielę na sam koniec. A co? <laughs> No, ale dowiecie się na pewno za kilka dni, jak to wyszło i jak to wszystko będzie dalej i co się będzie działo. Także żegnam się już z Wami. Słuchajcie, kochani, mam nadzieję, że spędziliście ze mną miło czas, z moim gadulstwem, z tym, co się u mnie działo. Jesteście ze mną teraz codziennie, bo codziennie nagrywam, więc no, mam nadzieję, że jest Wam ze mną dobrze. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa!